Dzień dobry, nazywam się Anna Sikorska, prowadzę bloga książkowego Górowianka i dzisiaj zapraszam Was na spotkanie z książką Nikoli Kucharskiej Miasto psów. Nikola Kucharska jest jedną z tych ilustratorek, której, mi, której ilustracjami naprawdę się jaram. E, stworzyła takie książki, takie serie, e, jak to działa, e, ciało, biblioteka, e, e, zwierzęta i tak dalej. Jest tego e, troszeczkę i bardzo zróżnicowane. Znajdziemy wśród jej publikacji, wśród ilustracji, publikacji zawierających jej ilustracje, e, książki zabierające nas w świat mitologii. Są też takie, które zabiorą nas na plac budowy. E, trzy pozwolą powędrować po różnorodnych labiryntach, odkryć tajniki e, przyrody, a jednocześnie jej baśni. Pojawią się smoki, pojawiają się psy, koty, obok zamczyska średniowiecznego biblioteka albo stadiony sportowe. Wszystko w bardzo ciekawy sposób. Kto sięgnął chociaż po jedną książkę Nikoli Kucharskiej, ten będzie wiedział, jak tworzone są te ilustracje i wie, że autorka bazuje na bogactwie. No i tak samo jest w Mieście psów. Tutaj na pierwszej stronie dostajemy piękną mapę miasta. Jest to takie grodzisko, które przypomina troszeczkę średniowieczne miasta. Mamy dookoła mury, główne bramy. Jedna z nich prowadzi do kociego miasta i zapewne już niedługo będziemy mogli natknąć się na publikację z kocim, miastem kotów. Ale na razie wędrujemy po psim mieście i tu mamy bardzo różnorodne atrakcje. Zachodzimy na rynek, gdzie możemy kupić nie tylko smakołyki, ale też poprzyglądać się twórczości innych psów. Pojawia się Muzeum Psów z całym mnóstwem atrakcji, niesamowitych okazów, wystaw, ale też pojawiają się psi złodzieje kradnące eksponaty. Każda, na każdej stronie znajdziemy tutaj, o, tutaj jest akurat na dole, rzeczy, które należy znaleźć na ilustracji. Dziecko w ten sposób będzie miało okazję ćwiczyć e, spostrzegawczość, będzie mogło e, odnajdować przedmioty, a te wszystkie ilustracje, te piękne rozkładówki, bardzo bogate w szczegóły, e, pozwolą na ćwiczenie jeszcze innych umiejętności, na e, wyszukiwanie innych rzeczy, ale też e, tworzenie niezwykłych opowieści. Można sobie wybrać jednego, z psiaku, jednego psiaka e, i tworzyć historię, a tych historii różnorodnych jest tu naprawdę bardzo wiele, bo jedne psiaki są policjantami, inne są artystami, jeszcze inne e, sprzątają, przygotowują posiłki, e, e, zdarzają się złodzieje i tak dalej. No, życie w mieście jest naprawdę bogate. Miasto psów e, to teren e, bogaty w różnorodne e, obiekty. Znajdziemy tu Instytut Badań Psich, a tam różnorodne eksperymenty. E, dowiemy się też o niezwykłych wynalazkach. E, I tak właśnie nie tylko wynalazkach, ale też e, niezwykłych miejscach, niezwykłych osiągnięciach, nietypowych e, miejscach. Dowiemy się właśnie z takich krótkich czytanek. E, Jest to naprawdę bogata w, publi- bogata w szczegóły publikacja, pozwalająca z jednej strony troszeczkę e, pobawić się językiem, bo znajdziemy tutaj e, kość niezgody, czyli związek frazeologiczny, a z drugiej strony e, troszeczkę pofantazjować. Zabieramy dzieciaki w świat wyobraźni i tego, w jaki sposób możemy dostrzec naszą, nasze otoczenie. E, Mamy tutaj solidne kartki tekturowe, e, matowe strony. Dzięki temu publikacja jest trwała, estetyczna i na pewno bardzo długo posłuży Waszym dzieciakom. Polecam i do zobaczenia.